Jak się patrzą. Mamy piękny spichlerz. Bo ładny, bo duży, ozdobny, raryta. Tam mamy pałac, który aż ma drzwi otwarte, aż kusi. A to jeszcze pikuś, nie? Bo tam wszędzie jest stary folwark. Jesienią to przyjechać, jak będzie tego zielska, to się można będzie połazić. I teraz wzbudzamy troszeczkę zaciekawienie. Aha. Okej. Ej. Bajer. O kuźwa, to jest jeszcze cały sprzęt. Chyba wchodzimy do środka na pewno. O. Ej. Wiesz? Bajer. Jaka klaska.
Podłoga się trzyma.
Wow. Ale mega. Ale wypasiona. Przepiękna. Patrz tutaj jakie stopienia. Kurwa. I jak się pani podoba? No spoko. Dzięki. Staram się być, żeby zainteresować. Zajebisty, dużo fajne.
Wapnem czuć. Cementem czuć. Ale te tynki jeszcze są kolorowe. Jakie pani, zapraszam na salony. Jezu. Jeszcze boazeria cała prawie. Ej! Tak. To nie warto wchodzić dalej, a masz... Dalej nie chodzę, bo się podłoga trzęsie.
No, no to.
Ale tu jest zajebiście. Wszystko się trzęsie, do tego nie wchodzę. Ale piwnica zaliczę. Śmieciowisko standardowo. Ej, mała ta piwnica. Niepełna ta piwnica. Jakby coś było... No właśnie. Piec centralnego. Ziemię zginął. Dobra. Spadamy, bo woda już narzeka. Uff. Ale jest mega. Kurwa, klimat niesamowity. Zajebisty klimat.
Robi wrażenie niesamowite.
No dalej nie idę, bo tam w ogóle są te nie?
Ale chodź tu zobacz, tu byłaś?
Chyba byłam, no.
To jest kurde młyn. Ja pierdolę. Co to za machina? Mamy. Mamy napisy maszyny. Dobra. Najpierw fota. Elektryka, protetyka. No, to już nie wyjdę. Kurwa, dobra. Na jesień. Na jesień z miłą chęcią, jak to nie będzie tutaj. Pająków fizialska! Pająków fizialska nie lubimy. To jest zajebiście. Trafione. Punkt. To jest na dwie godzinki łożenia. A tamto wszystko? Kurwa. Ładne, duże. A co jest to przygody coś ładnego i dużego? Ładne, duże. Jeszcze jak jest otwarte. Hello. Ja. Nie wiem. Dzień dobry.
Na jesień jeszcze.
Tam się na balkon właśnie też pytali.
W sąsiedztwie pałacu, magazynu na zboże. Nie, ogólnie to jest Petera. Na jesień jak znalazł. Raz, raz. One. Jaki dach fajny. Dwa. I pół wioski. Jest kurczę. Dużo czasu. Ale na wiosnę. Na jesień. Zielsko w cholerę. W takich oborach już byliśmy, ale nie aż takich dużych, nie aż tak dużo. Obok siebie. Bajer. To jest jedna. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, kurwa. Olbrzym. Ja tu chcę jeszcze raz przyjechać. I na pewno przyjadę. To cały dzień można łazić. Dobra. Jedziemy dalej.